O kurwa, jak śmierdzi. A, to wy. Lepiej tam nie wchodzić, bo rozpierdolowałem cały kibel. A, to jestem ja, Stanisław Van Dobroniak, wasz polski Adonis, wasz polski bohater. sto piętnaście kilo bigos. <laughs> Na następną galę P P W ja i ten drugi grubas <laughs> będziemy walczyć z Johnny Blade i Biesiad Strong. Jak my wygramy, to oni nigdy nie dostaną szansy na mój Ultraviolent tytuł. <laughs> Nigdy, jak ja jestem champion. To to wielkie pytanie jest z P P W, że jak my wygramy tą walkę, to kto? Kto wyjdzie w ringu ze mną znowu? Ha? A? Każda osoba przychodzi i ma mecz ze mną, jak pierdolę do diabła, <laughs> krew leci z ich kurczę twarz i później jeżdżą do szpitala z kurczę H I V-em i hepatitem C. Ha, ha, ha. Dobra, to przyszłość dla nas opowie, to przyszłość dla nas opowie. Raz. Muszę wam przeprosić, o kurwa, idę robić bigos w domu, bo to się robi po treningu. <laughs> Kurwa, że pierdolę. O kurwa, tam śmierdzi tak, to tam nie będę chodzić.